Dziś przed wami stoimy z sercem w dłoni, by powiedzieć to, co każdy z nas cicho w sercach goni. O miłości, wdzięczności, uśmiechu i łzach, bo mama i tata to skarb największy nasz.
Za bajki na dobranoc, za śniadania do łóżka, za to, że nie jesteśmy dla was tylko ósemką z dzienniczka. Dziś dla was święto, dziś dla was święto na chwilę przestaniemy i, i słowami, jak umiemy, za wszystko podziękujemy.
Mamo, twój uśmiech jest jak promyk słońca, rozjaśnia moje dni bez końca. Gdy jesteś przy mnie, nie boję się nic, nawet największy mrok znika w mig.
Tato, gdy trzymasz mnie mocno za rękę, świat staje się bajką, a nie zanika w udręce. Jesteś jak skała, silny, wytrwały, z tobą nawet deszcze są bardzo małe.
Za każdy plasterek na moim kolanie, za wszystko się uda, za będzie dobrze, kochanie. Dziękuję ci, mamo, z całego serduszka.
Tatusiu kochany, mój ty bohaterze, kiedyś cię narysuję w rycerskiej zbroi na wieży, bo jesteś odważny, mądry i czuły, nawet kiedy burze szaleją i grzmią pioruny z chmury.
Mamusiu, bez ciebie nie ma poranka, bo tylko ty mnie budzisz buziakiem z ranka. Jesteś jak słońce, jak świecisz i grzejesz, bo w twoim objęciu cały świat jaśnieje.
Tato, ty uczyłeś mnie jeździć na rowerze. Z tobą świat staje się jak najszczersza przymierze. Dziękuję, że jesteś zawsze, wszędzie. Moje serce ci, ci to codziennie mówić będzie.
Mamo, gdy płaczę, ty zawsze rozumiesz. W oczach masz ciepło, którym świat malujesz. Bez ciebie byłabym jak ptak bez skrzydeł. Z tobą razem latam, nawet przez życie zawieje.
Mamo, dziękuję za ciepłe dłonie, które mnie głaskają, gdy jestem w udręce, za to, że jesteś nie tylko dziś.
Tato, za bajki wymyślane wieczorem, za śmiech, co brzmi głośniej niż burza z chórem, dziękuję. Bez ciebie nie bym był sobą, jesteś moim domem, latarnią i drogą.
Tato, ty znasz odpowiedź na każde pytanie, nawet gdy pytam gwiazd, nawet gdy pytam o gwiazdy oceanów śniadanie. Z tobą mogę marzyć bez końca i lęku.
Mamusiu kochana, twoje spojrzenie jest jak wiosenny deszcz na moje zmęczenie. Z tobą świat pachnie chlebem i latem, jesteś moim domem zawsze, wszędzie i światem.
Tatusiu mój, ty wiesz, co robić, by smutek z mojej twarzy szybko zgubić. Twoje wszystko w porządku to magia i czar. Dziękuję, że jesteś moim własnym czarodziejem dar.
Mamo, twoje kocham cię brzmi jak piosenka, która w sercu gra od najmłodszych, od przedszkolnych dźwięków. Dziękuję ci za wszystko, za każdy dzień, jesteś najpiękniejszą z moich snów snem.
Tato, za śmiech, za grę, za rower i sanki, za naprawione zabawki, za rozśmieszenie mamy. Jesteś cudowny, mówię ci szczerze. Jesteś lepszy niż silnik w helikopterze.
Mamo, tato, dziś słowa nie wystarczą, by wyrazić, co w sercach naszych się tli. Ale jeśli spojrzycie w nasze oczy, dziś uważnie, zobaczycie tam miłość, wdzięczność i łzy. Najpierw będzie przykrywka na blaszanych pokrywkach, potem łóżkiem patelnie się cudnie. Już gramy, śpiewamy, jest walczyk dla mamy, taki walczyk na całą kuchnię. Ten walczyk to walczyk dla mamy, więc tańczą nam i ścierki. Wyrzucamy dziś mamę, nic jej robić nie damy. Walczyk na cztery fajerki. Wiatr błyszczą jak w sklepie, albo może i lepiej, cała kuchnia jak lustro się świeci. Mama śmieje się do nas, zaskoczona, zdziwiona, nasza mama ma zdolne dzieci. Ten walczyk to walczyk dla mamy, więc w takim walczyku nam kwitną. Ten płatek przy płatku i soczewka Kwiatków i walczyk na błękitną. Nasza mama jest ładna, taka ładna jak żadna, nie ma w świecie ładniejszej kobiety. Więc do
Taty wołamy, powiedz tato do mamy i nie czytaj już tej gazety. Walczyk to walczyk dla mamy. Wyrzuć tato gazetę do kosza. Zaproś mamę do tańca, zaproś mamę do walca. Walczyk do nowych bamboszach.